11 listopada to jedno z najważniejszych świąt narodowych w naszym kraju. Ustanowione zostało, by uczcić odzyskanie przez Polskę niepodległości w 1918 roku po 123 latach zaborów. A teraz do hymnu. Powstań!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarnecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, bo Nasi biją karabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij! Przybyli ułani pod okienko. Powstała w 1914 roku melodia ludowa. Początkowa nazwa Pieśń czwartego szwadronu, stąd w tekście Otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Trochę podstawowych informacji. Ułani, żołnierze jazdy lekkiej, uzbrojeni w lance, szable oraz broń palną.
Wołają już panienko, zaświecił miesiączek do okienka, zaświecił miesiączek do okienka. W koszulce stanęła tu panienka, w koszulce stanęła tu panienka. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Gdy zwiedzim Warszawę już nam pilno, gdy zwiedzim Warszawę już nam pilno, zobaczyć to stare nasze Wilno, zobaczyć to stare nasze Wilno. A z Wilna już droga jest gotowa, a z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko aż do Lwowa, prowadzi prościutko aż do Lwowa. O Jezu, a cóż to za mizeria? O Jezu, a cóż to za mizeria? Otwórz no panienko kawaleria, otwórz no panienko kawaleria. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie.
O Jezu, a cóż to za hołota? O Jezu, a cóż to za hołota? Otwórz no, panienko, to piechota, otwórz no, panienko, to piechota. Panienka otwierać podskoczyła, panienka otwierać podskoczyła. Żołnierzy do środka zaprosiła, żołnierzy do środka zaprosiła.
Przez Józefa Piłsudskiego w 1914 roku. Był to pierwszy przyszły zalążek Wojska Polskiego.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj la, oj la, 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 kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Więc do przodu piersi i do góry głowa, bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa. Oj la, oj la, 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 kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardią zostanie. Oj la, oj la, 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 kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
Wojenko, wojenko to niezwykle popularna piosenka legionowa. Pochodzi z okresu wojny polsko-ukraińskiej. Powstała w polskich oddziałach lwowskich.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Na wojence ładnie, to Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Maszeruje wiara, pot się krwawy leje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje. Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. W zimnym leży grobie. Z dala od rodziny, a za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny. A za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny.
Maszerują strzelcy, piechota. Jedna z najbardziej znanych piosenek żołnierskich, pochodząca z okresu I wojny światowej.
Nie noszą lampasów, lecz szary strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi żywcem salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą na słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota. Na Oczy i dumnie utkwione są dal. Piechota ta szara piechota, a oczy i dumnie utkwione są dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi żerce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Biały ogień szturmy nie huczy i wróg, a śmierć im pod stopy się miota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi żerce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Białe róże.
Białe róże, czyli rozkwitały pąki białych róż. Powstała 1914-1918 rok. Pieśń legionowa. Młoda, samotna dziewczyna rozpacza po śmierci ukochanego.
Pąki białych róż, wróć Jasieńku z tej wojenki już.
Wróć, całuj jak za dawnych lat, dam róży najpiękniejszy kwiat.
Wróć, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Wróć, całuj jak za dawnych lat, dam
Wróć, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Bo nad stepem nieprzeziana mgła,
Jak
różana cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła
zima, opadł róży kwiat,
poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad.
Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Ładnie śpiewamy.
No.
Brawo! Że nas jest tylko 50%, dwie w sanatorium, cztery chorują, ale dajemy radę, nie? O mój rozmarynie, piosenka, z którą Legiony Piłsudskiego rozpoczęły 6 sierpnia 1914 roku Marsz ku Wolności z krakowskich Oleanów.
Dziewczyny. O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Dadzą mi konika cisawego, dadzą mi konika cisawego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami i czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami, i czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami.
Dadzą mi manierkę z gorzałczyną, dadzą mi manierkę z gorzałczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. Pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety, bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Ojczyzno ma droga to piosenka o naszej ojczyźnie, której piękno i bogactwo przyrody zawsze nas zachwyca.
No właśnie nie ma. Rozumiem, dobra.
Ojczyzna ma droga, to cały ten kraj, te lasy i pola, ten ogród i gaj, i strumień, co srebrnie pod słońca blask dnia. To wszystko, to wszystko ojczyzna ma. To wszystko, to wszystko ojczyzna ma. Ojczyzna ma droga, to rzędy pycha, gdzie nie siadnie drzewy, rodzony nasz brat. I kwiatów tysiące, i ptasząt świat. To wszystko, to wszystko ojczyzna ma. To wszystko, to wszystko ojczyzna ma. Ojczyzna ma droga, to każdy nasz wróg. Gdy siedział od wieków hartownym za gnój, gdzie Echo przeszłości, jak złota pieśń gra. To wszystko, to wszystko, ojczyzna ma. To wszystko, to wszystko, ojczyzna ma.
Tyle naśpiewaliśmy, a teraz zapraszamy na poczęstunek. Tak, zdjęcia, zdjęcia, proszę, proszę. Chodźcie, chodźcie, nie uciekajcie.
Miał być.